Przyjecha- przyjechałem z intencją jak zawsze rodziny, bo mi się rodzina rozsypała. No i o zdrowie dziękować Bogu za wotum, które tutaj się buduje, ładne. No i takie Boże, patriotyczne, polskie. Wczoraj byłem na Rakowieckiej, gdzie też takie miałem wzruszenie tych ludzi pomordowanych, a to między innymi też jest związane za tych ludzi, za tą niepodległość naszą ojczyzny. Także mam takie jakby zobowiązanie jako Polak, jako patriota. Sam też doznałem, bo się chowałem sam. Za czasów towarzyszy też z mojej rodziny zginęli ludzie, także nie mam rodziny. Jedni wymordowali w obozach, druga część została na wschodzie wymordowana, także matka sama się mną męczyła. No i trzeba za to też Bogu dziękować.